Cześć, witam ponownie na moim kanale. Dzisiaj pokażę Wam, jak robię we frytkownicy beztłuszczowej przepyszne ciasto z borówkami do kawy. Ciasto wyrosło przepięknie, jestem po prostu pod wrażeniem, że rzeczywiście można piec ciasta we frytkownicy beztłuszczowej i nie trzeba odpalać piekarnika, bo jak wiemy, jednak schodzi chwilkę czasu, żeby taki duży cały piekarnik rozgrzać, żeby upiec takie mniejsze ciasto. Bardzo smaczne, wilgotne w środku, te borówki idealnie pasują. Jak najbardziej można takie ciasto również zrobić ze śliwkami, jeżeli jest sezon. Polecam, wypróbujcie. I jeżeli zrobicie, to pamiętajcie, dajcie mi komentarz. Ja również rozumiem, że jedni lubią takie ciasta, drudzy nie. Także dajcie mi komentarz i będę wtedy wiedziała, czy Wam takie ciasta smakują z frytkownicy. Ciasto robi się bardzo łatwo, zaledwie kilka produktów i już Wam tutaj pokazuję, co mam uszykowane. Jak zawsze wszystkie produkty będą wymienione pod filmikiem na YouTube w opisie, czyli mam borówki, olej, jajka, cukier, mąka, sól i proszek do pieczenia, foremka. Zaczynam od oddzielenia żółtek od białek. Także pięć całych jaj, oddzielamy żółtka od białek, dodajemy szczyptę soli do białek i ubijamy na sztywną pianę. Zmniejszam obroty miksera i stopniowo będę dodawała sto osiemdziesiąt gramów cukru. Jeszcze bardzo ważne, pamiętajcie, żebyście mieli jajka w temperaturze pokojowej, także ja wyjęłam na około pięć godzin, zanim robiłam. Następnie dodaję pozostałe żółtka, czyli pięć żółtek po kolei na małych obrotach. Teraz przesieję trzysta czterdzieści gramów mąki pszennej z dwoma łyżeczkami proszku do pieczenia. Lekko zamieszam, zanim zacznę miksować, a będę miksowała tylko do połączenia składników. Powiem Wam szczerze, że brakuje mi troszeczkę takiego ręcznego miksera, bo do takich łatwych, szybkich ciast taki ręczny mikser wydaje mi się, by był wygodniejszy, także będę musiała chyba ponownie zamówić, bo mój stary po prostu wywiozłam do domku letniskowego. Także jeżeli macie taki ręczny, nie korzystajcie z tych takich KitchenAid, bo powiem Wam, że po prostu strata czasu. Szybciej bym zrobiła, jakbym miała taki ręczny. Zgarnęłam ciasto ze ścianek misy i będę teraz dodawała stopniowo sto osiemdziesiąt mililitrów oleju. Jest to mój drugi przepis na ciasto z frytkownicy beztłuszczowej, także polecam, zajrzyjcie na mój kanał. Tamto ciasto jest na kefirze z żurawiną, bardzo dobre do kawy również polecam, wypróbujcie.
I teraz dodam borówki. Nie będę dawała wszystkich borówek, bo będę chciała, żeby one jeszcze, żeby je wysypać na wierzchu w foremce. I już nie miksujemy mikserem, tylko delikatnie łyżką przerzucamy, tak jak widzicie, żeby one po prostu nie popękały i nie puściły koloru. Ja będę korzystała z foremki takiej srebrnej, jak widzicie, i z papieru pergaminowego, takiego płaskiego, także wygodnie bardzo jest właśnie do takich foremek. Jak widzicie, odznaczam sobie takie kreseczki z obu stron, wycięłam i w ten sposób bardzo fajnie i wygodnie będzie włożyć właśnie ten papier do środka. Także jak widzieliście, zaznaczyłam sobie takie kreseczki i po prostu nożyczkami przecięłam i zobaczcie, w taki sposób papier pergaminowy idealnie pasuje do foremki. Wykładamy ciasto do środka. To ciasto nie jest takie bardzo lejące, także nie martwcie się, jeżeli Wam wyjdzie takie gęstsze. I po prostu teraz takim nożykiem sobie tutaj rozprowadzę. I tak jak powiedziałam, resztę tych borówek wykorzystam, żeby posypać na wierzchu i tak po prostu lekko ugnieść. Ciasto gotowe, ustawiam frytkownicę beztłuszczową na opcję Air Fry na trzysta dwadzieścia stopni Fahrenheita, czyli sto sześćdziesiąt Celsjusza. Wybieram czas pieczenia czterdzieści pięć minut i naciskam start. Frytkownica nagrzała się momentalnie, więc wkładam ciasto do środka. Otwieram ciasto, żeby sprawdzić dopiero w momencie, kiedy frytkownica daje mi znać, że trzeba przewrócić jedzenie, czyli zostało jeszcze piętnaście minut i zobaczcie, ciasto pięknie już wyrosło. Jeszcze mamy piętnaście minut do skończenia czasu, czterdzieści pięć minut, więc wszystko jest w porządku. Zamykam i czekam cierpliwie następne piętnaście minut. Czas czterdzieści pięć minut odliczył do dołu, skończyło się, więc otwieram. I oczywiście pamiętajcie, że trzeba sprawdzić każde ciasto, czy w środku jest suche i czy dobrze się upiekło. Niestety moje ciasto jeszcze było niedopieczone. Sprawdziłam patyczkami, takimi wykałaczkami i ciasto było jeszcze mokre, więc wkładam z powrotem na tą samą temperaturę, czyli trzysta dwadzieścia stopni Fahrenheita, czyli sto sześćdziesiąt Celsjusza. Na dodatkowe dziesięć minut naciskam start. Po dodatkowych dziesięciu minutach wyjmuję ciasto. Oczywiście ponownie sprawdzam patyczkiem, wykałaczką. Ciasto było suche, więc pięćdziesiąt pięć minut piekło się moje ciasto.
Pamiętajcie, że każda frytkownica jest inna. Moje się upiekło w pięćdziesiąt pięć minut, a wasze może się upiec w pięćdziesiąt albo i nawet i w godzinę. Także słuchajcie, musicie sprawdzać, włożyć patyczek, zobaczyć, czy suche jest ciasto w środku. Ciasto wyrosło przepięknie. Jeżeli już korzystaliście z tego mojego przepisu, gdzie robię ciasto na kefirze z żurawiną, tam ciasto się zrobiło w czterdzieści pięć minut, ale jednak ta foremka jest mniejsza tamtego ciasta, tutaj mamy ciasto większe, dlatego po prostu zajęło pięćdziesiąt pięć minut. Ciacho pięknie wyrosło, pięknie pachnie, posypuję sobie teraz cukrem pudrem, można jak najbardziej polać czekoladą, to już zależy, jak lubicie. Mi wystarczy cukier puder, już Wam pokazuję, jak to ciasto wygląda w środku. Moim zdaniem jest bardzo smaczne, idealne do kawy. Ciasto jest jeszcze lekko ciepławe, także ja będę się zaraz tutaj zajadała i już Wam pokazuję następny kawałek, jak wygląda w środku. czterysta gramów borówek, idealna proporcja. Jak jest sezon na śliwki, to proponuję też zrobić takie ciasto ze śliwkami. Wypróbujcie i dajcie mi komentarz pod filmikiem na YouTube, jak Wam smakowało. Ja rozumiem, że nie każdy lubi takie ciasto, także jeden będzie lubiał, drugi nie będzie lubiał. Także jest ok, jeżeli Wam nie będzie smakowało. Jeżeli nie macie jeszcze frytkownicy beztłuszczowej, to zachęcam Was do zakupu. Pamiętajcie, że możecie otrzymać dziesięć procent rabatu, kupując sprzęt firmy Instant Pot, czy to jest multicooker, czy frytkownica beztłuszczowa od polskiego dystrybutora. Są dwa kody rabatowe, Iwona i Iwonka. Linki do sklepu internetowego podam pod filmikiem, także zajrzyjcie sobie tam. I oczywiście subscribe mój kanał i polub mój filmik. I nie zapomnij nacisnąć dzwoneczka, żebyście dostawali powiadomienia o nowych filmikach.